Niektórzy twierdzą, że w Kanadzie są tylko dwie pory roku: zima i roboty drogowe. Nie do końca się z tym zgodzę, bo na przykład w Quebecu pomiędzy topniejącym śniegiem a pierwszym asfaltem mamy jeszcze sezon obowiązkowych wakacji budowlanki. Jest to taki czas, kiedy budowniczy w całej prowincji zrzucają jednocześnie kaski, odstawiają koparki i znikają bez śladu na 2 tygodnie. Przeważnie przypada to na ostatnie 2 tygodnie lipca, czasem na ostatni lipca i pierwszy tydzień sierpnia, zależy, jak zdecyduje komisja. Zaletą takiego wszechzniknięcia budowniczych jest to, że można wtedy przejechać się ulicą, nie wpadając w żadną świeżo powstałą dziurę. No a potem znowu wracamy do normy, czyli do dudniących młotów pneumatycznych i gigantycznych pachołków koloru pomarańczy. W końcu, czymże byłoby lato, gdybyśmy nie musieli omijać tych pomarańczowych przeszkód, stać w korkach i podziwiać, jak ekipy drogowe z zapałem wylewają asfalt lub malują kreski, tylko po to, by za chwilę spadł śnieg i wszystko zepsuł. Dla jasności powtórzę, że te obowiązkowe dwutygodniowe wakacje letnie całego sektora budowlanego mają miejsce tylko i wyłącznie w prowincji Quebec. Reszta Kanady nie ma chwili wytchnienia. Tam budują i remontują bez przerwy. Lipiec w Kanadzie zaczyna się fajerwerkami, bo pierwszego dnia tego miesiąca obchodzony jest Dzień Kanady, jeśli tłumaczymy z angielskiego Canada Day, lub Święto Kanady, jeżeli spojrzymy z frankofońskiego punktu widzenia i przetłumaczymy La Fête du Canada. Zwał jak zwał, główne obchody tego święta mają miejsce w Ottawie na wzgórzu parlamentarnym, ale liczne skromniejsze imprezy odbywają się w prawie każdej miejscowości. Słowo prawie ma tu istotne znaczenie, ponieważ wyjątek w obchodach stanowi ponownie prowincja Quebec, gdzie dzień ten nie jest celebrowany z takim samym entuzjazmem jak w większości pozostałych prowincji, a są ku temu dwa powody. Pierwszym jest to, że w Quebecu 1 lipca jest tradycyjnym dniem przeprowadzki, czyli tak zwany Jour du Déménagement.
Tak się składa, że w tym właśnie dniu w prowincji wygasa większość rocznych umów wynajmu mieszkań, co prowadzi do masowych przeprowadzek, zwłaszcza w Montrealu. Ulice wypełniają się wtedy ciężarówkami, meblami i ludźmi pakującymi dobytek. I dlatego wielu mieszkańców prowincji jest po prostu zbyt zajętych, by brać udział w oficjalnych obchodach Święta Kanady. Drugi powód to ten, że zaledwie tydzień wcześniej, bo 24 czerwca, obchodzone jest Narodowe Święto Quebecu, znane jako La Fête Nationale lub La Saint-Jean-Baptiste, czyli inaczej Dzień Świętego Jana Chrzciciela. To święto z kolei jest obchodzone dumnie i z przytupem tylko w prowincji Quebec. Ma ono na celu uczczenie kultury, języka i tożsamości tej wyjątkowej prowincji. Dla wielu mieszkańców Quebecu to właśnie 24 czerwca jest prawdziwym świętem narodowym, a Dzień Kanady jest tam często postrzegany jako święto mniej ważne. Ten temat dotyka bardzo wrażliwej kwestii kanadyjskiej rzeczywistości, bo tak właściwie to co obchodzimy 1 lipca w Kanadzie? Dzień ten upamiętnia rocznicę wejścia w życie 1 lipca 1867 roku ustawy o brytyjskiej Ameryce Północnej, na mocy której podzielono ówczesną prowincję Kanada na dwie części, czyli dzisiejsze Quebec i Ontario, oraz dołączono Nowy Brunszwik i Nową Szkocję, tworząc konfederację tych czterech prowincji pod wspólną nazwą Dominium Kanada. Nazwa ta obowiązywała aż do 1982 roku, kiedy to dokonano tak zwanej repatriacji konstytucji, to znaczy przekazano kontrolę nad konstytucją Kanady z parlamentu brytyjskiego do rządu kanadyjskiego. Od tego momentu w kanadyjskim prawie termin Dominium został zastąpiony terminem Kanada, a Dzień Dominium stał się Dniem Kanady. Czy wiecie, że Quebec w przeciwieństwie do innych prowincji nigdy formalnie nie podpisał ani nie ratyfikował aktu konstytucyjnego z 1982 roku? Z punktu widzenia prawa federalnego Quebec ma być związany tą konstytucją, ale politycznie i symbolicznie jest to kwestia sporna. Quebec jest też jedyną prowincją w Kanadzie, która stosuje cywilny kodeks prawny, a nie anglosaskie prawo zwyczajowe znane jako common law.
Kanada z 1 lipca 1867 roku różniła się bardzo od tej, którą znamy dzisiaj. Wspomniane cztery prowincje obejmowały jedynie część dzisiejszego terytorium. Zasadniczo zajmowały one obszar mniej więcej od Zatoki Fundy na wschodzie do Wielkich Jezior na zachodzie. A co było poza tymi granicami? Ziemia Ruperta i terytorium północno-zachodnie. Cały ogromny obszar dzisiejszej środkowej i północnej Kanady. Ten teren należał do korporacji Zatoki Hudsona. Tak, tej właśnie, La Baie d'Hudson lub Hudson's Bay, którą pamiętamy jako sieć ekskluzywnych domów handlowych i która niedawno ogłosiła upadłość. I jeszcze ciekawostka. Przejęcie własności intelektualnej upadłej korporacji Hudson's Bay przez Canadian Tire wymagało, aby podczas ostatecznej likwidacji w 2025 roku sama spółka HBC została przemianowana na Rupert Legacy. Ta nowa nazwa jest nawiązaniem do księcia Ruperta Reńskiego, który był pierwszym gubernatorem korporacji, oraz do ziemi Ruperta, nad którą korporacja miała kiedyś monopol. To tak na marginesie, a wracając do Kanady jako nowo kształtującego się państwa, dodam tylko, że 3 lata po sfederowaniu czterech pierwszych prowincji, z części ziemi Ruperta najpierw wyłuskano nową prowincję o nazwie Manitoba, którą dołączono do Dominium, a potem reszta ziemi Ruperta została wchłonięta przez terytorium północno-zachodnie i też dołączona do federacji. W następnym roku dołączyła Kolumbia Brytyjska, będąca dotąd oddzielną kolonią brytyjską, a wyspa księcia Edwarda zdecydowała się na ten krok 2 lata po niej. W 1898 roku w kontekście gorączki złota pojawiło się terytorium Yukonu. W tym samym roku urodził się mój pradziadek, ale nie w Kanadzie. Upłynęło kolejnych 7 lat, zanim w 1905 Alberta i Saskatchewan zostały wykrojone z południa terytoriów północno-zachodnich jako dwie nowe prowincje, a 3 dekady później Nowa Fundlandia i Labrador także dołączyły do Dominium w 1949. W 1999 roku powstało Nunavut po oddzieleniu się od tych samych terytoriów północno-zachodnich. Lecz jaki ma związek historia powstawania Kanady ze słabą popularnością święta Kanady wśród francuskojęzycznych społeczności tego kraju?
Aby zrozumieć ten brak entuzjazmu, trzeba cofnąć się w pamięci do wielu tragicznych wydarzeń, które poprzedzały lub towarzyszyły powstawaniu tego państwa, zaczynając od wojny siedmioletniej poprzez raport Durhama i Akt Unii, mające na celu asymilację frankofonów i zakaz używania języka francuskiego w prowincji Kanada. Jest to także, a może przede wszystkim, los, jaki zgotowano Akadyjczykom, skazując ich na masowe deportacje w świetle ustawy o Grand Dérangement, z angielskiego The Great Expulsion, co dosłownie oznacza wielkie wygnanie. I choć Akadyjczycy i Quebeczycy uważają się za dwie odrębne nacje, łączy ich język francuski, kultura, pochodzenie i wspólne korzenie. 28 lipca jest oficjalnym dniem pamięci o deportacji Akadyjczyków. Zjechałam trochę ze ścieżki, ale miesiąc lipiec obfituje w liczne rocznice znaczących wydarzeń, które miały miejsce w dzisiejszej Kanadzie i których nie sposób jest pominąć. Większość z tych wydarzeń upamiętniana jest dyskretnie w różnych zakątkach kraju i w cieniu fajerwerków Dnia Kanady.